Odsetek ludzi, którzy zmagają się z chorobami przewlekłymi, jest przerażająco wysoki. Mówi się o dwunastu milionach dorosłych osób w przypadku chorób dietozależnych, takich jak na przykład cukrzyca typu drugiego, otyłość czy wszelkie choroby układu pokarmowego. Rocznie na same nowotwory tylko w samej Polsce co roku zapada około sto sześćdziesiąt pięć tysięcy osób. I co gorsza, są to ludzie coraz młodsi, a przecież rzekomo mamy stały postęp w lecznictwie, jednak statystyki zachorowań i zgonów tego jakoś nie potwierdzają. Jakie są więc powody tego, że nie potrafimy sobie pomóc z chorobami przewlekłymi? Czy wszystko możemy zrzucić na karb systemu lecznictwa? Zastanówmy się więc nad dziesięcioma głównymi powodami, dla których ludzie nie potrafią sobie poradzić z chorobami przewlekłymi. Ja nazywam się Piotr Szponarski, prowadzę projekt Rewolucja Zdrowia. Zapraszam na ten materiał wideo. Na wstępie taka uwaga. Każdy wybiera sobie drogę leczenia taką, jaka mu odpowiada. Uważam też, że każdy powinien odwiedzić lekarza, zrobić badania i dowiedzieć się jak najwięcej o swoim zdrowiu. Co z tym jednak zrobi dalej? No to jest już zupełnie inna sprawa. Zaczynajmy. Zacznijmy od systemu ochrony zdrowia. Nie bardzo chcę wchodzić tutaj w politykę oraz w samą organizację systemu zdrowia, bo to jest argument, na który nie za bardzo mamy wpływ, ale oczywiście trzeba go poruszyć. Jak więc to wygląda? No wygląda to tak, że jest prezentowane, oferowane wsparcie tylko dla jedynych słusznych metod. Nie są dopuszczane jakiekolwiek odstępstwa od procedur. Występuje forsowanie leków, które właściwie maskują problemy, a nie leczą. Wreszcie sekowane są wszystkie te metody i wszyscy ci ludzie, którzy śmią poddawać w wątpliwość oficjalne metody leczenia lub zaproponują alternatywę dla nich. Nikogo nie zastanawia, dlaczego tyle milionów ludzi choruje na właśnie choroby cywilizacyjne. Nikogo nie zastanowi, że profilaktyka i wdrożenie zdrowego trybu życia dałoby gigantyczne oszczędności w ludzkim cierpieniu, no i oczywiście w finansowym wymiarze również. Myślę, że jednak nie o oszczędności tu chodzi, gdyż medycyna rockefellerowska, która tak mocno rozwija się od lat dwudziestych ubiegłego wieku, nigdy nie stawiała na pierwszym miejscu dobra pacjenta, a, a bardziej stanowia, stawiała na nieograniczony zysk. I choć oczywiście w zarabianiu pieniędzy nie ma niczego złego, to gdy robi się to kosztem czyjegoś zdrowia, to najdelikatniej mówiąc jest to niemoralne.
E, między innymi właśnie dlatego uważam, że Ministerstwo Zdrowia powinno być już dawno przemianowane na Ministerstwo Chorób, gdyż jest to nazwa dalece bardziej adekwatna do tego, e, co jest oferowane na co dzień pacjentom. E, Tym niemniej jednak, jak już wspomniałem na początku, jest to rzecz, na którą mamy średni wpływ. Wymieniłem ją jako jeden z powodów, dla którego nie potrafimy się skutecznie wziąć za swoje zdrowie, gdyż ten akurat powód no, nie pomaga nam w podejmowaniu e, racjonalnych decyzji. Skupmy się więc teraz na tych czynnikach, na które mamy już wpływ bezpośrednio. Punkt drugi. Odpowiedzialność za wyzdrowienie. Być może właściwie ten punkt powinien być punktem numer jeden na naszej liście, bo jest bodaj najważniejszy. Być może będzie dla wielu z Was punktem szokującym, ale ustalmy jedną rzecz raz na zawsze. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków chorób przewlekłych odpowiedzialność za wyzdrowienie spoczywa nie na lekarzu, nie na terapeucie, tylko na tobie. Większość ludzi uważa, że oni nie mają nic więcej do zrobienia ponad to, że pójdą właśnie do lekarza, bo właśnie przecież do niego chodzą i robią, co on każe. No niestety tak nie jest. Do lekarza należy chodzić, należy też robić badania, ale dalsze działania, jakie podejmujesz, drogę, jaką wybierasz w celu eliminacji choroby, zależą tylko i wyłącznie od ciebie. Jeśli terapia zalecona przez lekarza nie działa, a ty wciąż ją kontynuujesz, ponawiasz wizyty, to czyja to jest wina? Czyją winą jest to, że nie dokształcasz się w kwestii bliższego poznania e, powodów swoich dolegliwości, tego, jak inni w Polsce i na świecie sobie z nią radzili, co stosowali, jakie mieli efekty? A jeśli już się dowiesz, to co konsekwentnie z tego próbujesz realizować? Odpowiedzialność nie spoczywa na lekarzu. On jest tylko jednym z wielu elementów układanki drogi do zdrowia, którą powinieneś zaplanować. Często jest tak, że szukasz potwierdzenia u innego terapeuty, czy masz coś robić, czy nie masz coś robić. Oczywiście warto potwierdzać informacje, ale za każdym razem próbujesz przerzucać finalną odpowiedzialność na kogoś innego. To ty masz się dowiedzieć o całym możliwym spektrum dróg do wyleczenia się i podjąć decyzję dotyczącą tego, co według ciebie i co dla ciebie będzie najbardziej skuteczne. Odpowiedzialność za wybór danej metody oraz ciebie samego spoczywa tylko i wyłącznie na tobie i warto, żebyś o tym pamiętał. Punkt trzeci. Lenistwo czy ograniczone horyzonty? To fakt, współczesny natłok informacji jest przeogromny. Jednak są one najczęściej podawane w takiej formie, abyśmy nie musieli myśleć i analizować. No a jak już ekspert coś powiedział, to jest to równoznaczne z zesłaniem przez Boga kamiennych tablic Mojżeszowi. Koniec dyskusji i zastanawiania się, czy jest to dla mnie dobre. Choćby był największym głąbem i powiedział największą ewidentną bzdurę, media to powielą. Ekspert powiedział, dziękuję, do widzenia.
Druga strona medalu to lenistwo. Ludziom nie chce się analizować, sprawdzać i dociekać. Nawet gdy są już dotknięci, dotknięci chorobą przewlekłą, często nie pogłębiają znajomości tematu, tylko od gabinetu do gabinetu. Jedne tabletki zastępują drugimi, a brak efektów nikogo nie zniechęca. No tak w tej chorobie musi być, często słyszymy. Poczytać coś więcej na temat własnej choroby? Po co? Czytanie jest nudne. Poza tym w takich historiach występują tylko ludzie, którzy wyzdrowieli, którym się udało, no a nie ma tam eksperta. To bardzo wygodne podejście i znakomicie nawiązuje do naszego punktu numer dwa, czyli wzięcie odpowiedzialności za swoje zdrowie. Podsumowując, ten punkt to jednak bardziej lenistwo i niechęć do wyjścia ze strefy komfortu, poczucia pseudobezpieczeństwa i opieki ze strony jedynej słusznej opcji. Punkt czwarty. Zamieszanie z dietami. Ileż to istnieje cudownych diet gwarantujących wyzdrowienie, lepsze samopoczucie. Do tego dochodzą diety pudełkowe z gotowymi potrawami dostarczanymi do domu, bo kto by tam miał czas współcześnie coś sobie ugotować. O jakości i walorach smakowych często gęsto pozostawiających sporo do życzenia. Spośród dwóch głównych diet, jakie postrzegam, które mogą dawać realne szanse na wyzdrowienie, czy też właściwie powinienem powiedzieć wspomożenie procesów zdrowienia, bo to będzie zdecydowanie bardziej precyzyjne, są dwie. Keto oraz okresowy post warzywno-owocowy według doktor Dąbrowskiej. Jeśli chodzi o keto, to uczciwie powiem, że nie mam z tą dietą za bardzo doświadczenia. Są jego gorący zwolennicy i osoby, którym się udało. <clears throat> Natomiast patrząc na przykładowy jadłospis, to co się w nim znajduje, to ciężko mi sobie osobiście wyobrazić, że dla wielu osób może być to dobre. Oto przykładowy dzień żywienia z diety keto z jednej strony, na którą sobie wszedłem przed nagraniem dzisiejszego filmu, opisujący tę dietę. A więc na śniadanie serek wiejski ze szczypiorkiem i keto chmurką. Na drugie śniadanie pudding chia z migdałami, na obiad pieczona kaczka po tajsku z makaronem koniak, podwieczorek rolsy z pastą rybną, na kolację sałatka z wędzonym kurczakiem i chipsami z boczku. No naprawdę serio, serek wiejski czy nabiał dla osób, które mają na przykład stany zapalne. W ciągu dnia fura mięsa nafaszerowanego antybiotykami, a na kolejne, a na kolację kolejna jego porcja i boczuś. Każdy, kto wytrzymuje taką dietę, powinien dostawać specjalną nagrodę. Chociaż oczywiście też trzeba sobie powiedzieć, że rzeczywiście tłuszcze są bardzo ważne w przypadku leczenia wielu chorób, na przykład chorób neuro, neurodegeneracyjnych. Czy jednak taki sposób odżywiania jest wspomożeniem drogi do wyleczenia? Hmm, można by się zastanowić. Przeciwieństwem z kolei takiego podejścia są okresowe posty warzywno-owocowe, kilkutygodniowe, po których przechodzimy na zdrową dietę pozbawioną chleba z ograniczoną ilością mięsa, zaznaczam z ograniczoną, a nie z eliminacją, Choć oczywiście niektórzy mogą zupełnie to mięso wyeliminować, jeśli czują się na siłach, oraz dietę pełną zdrowych tłuszczy. Celem postu warzywno-owocowego jest zmuszenie organizmu, aby przeszedł na tak zwane odżywianie wewnętrzne, polegające na zużywaniu tkanek według hierarchii ważności. Czyli najpierw organizm wydala zbędną wodę, w trakcie tego procesu na przykład ustępują obrzęki, zużywa jako pokarm niepotrzebne zapasy, złogi tłuszczu, zwyrodniałe komórki i ogniska zapalne, zaś narządy życiowo ważne jak mózg i serce są najdłużej oszczędzane. Wraz z zużywaniem starych komórek następuje regeneracja młodych, zdrowych. Tym samym przejedzenie, tak zwane przejedzenie wszelkich złogów, wzrostów, a nawet guzów powoduje zdrowienie organizmu. Nie z jednej, ale ze wszystkich chorób, ze wszystkich dolegliwości, jakie trapią danego człowieka jednocześnie. Za potwierdzeniem skuteczności tej diety stoi naprawdę tysiące ludzi, którzy ją przeszli i odzyskali zdrowie. Jasne, zawsze trafi się e, najbardziej donośne dziesięć procent osób, które powie, że im to nie pomogło. Skąd jednak wiemy, na jakim etapie podjęli się postu, czy realizowali go sumiennie, uczciwie, czy może poddali się po dziesięciu dniach, e, tego po prostu nie wiemy. Natomiast podsumowując, ilość osób, które skorzystały z postów, a następnie przeszły na zdrowe odżywianie z kaszami, zdrowymi tłuszczami, przewagą diety roślinnej lub w ogóle wyeliminowaniem, wyeliminowaniem mięsa, to te osoby naprawdę wychodzą na tym bardzo, bardzo dobrze. Punkt piąty. Niepostrzeganie ciała jako całości. Współczesna medycyna nauczyła nas, że jak boli jeden narząd, to koncentrujemy się na nim i koniec. Tymczasem doświadczenia tysięcy lat, w tym głównie medycyny chińskiej, uczą, że wpływ na dysfunkcję jednego narządu może mieć zupełnie inny. Przykład? Proszę bardzo. Rozregulowana tarczyca wpływa na serce, a konkretnie może wpływać na arytmię, tachykardię. A więc maskujemy objawy źle funkcjonującej tarczycy, na przykład eutyroksem, a następnie bierzemy kolejne leki na na przykład obniżenie szybkości tętna. Później bierzemy tabletki na odchudzanie, a przy depresji, która nas także dopada, leki anty-, antydepresyjne. Wypadają włosy, więc wcieramy w głowę kolejne specyfiki i tak dalej, i tak dalej, i końca nie widać. Punkt szósty. Niewykorzystywanie potęgi podświadomości. Przy tym punkcie na pewno znajdą się sceptycy, którzy powiedzą, że to czary, że to nie działa, że nauka mówi to, tamto i owamto. Tymczasem to właśnie myśli kreują naszą rzeczywistość, to jakość myślenia może wpływać na to, czy mamy szansę na wyzdrowienie, czy też nie. Świadomość i podświadomość to po prostu dwa obszary jednego umysłu. Tak jak świadomość analizuje fakty, przetwarza je, wyciąga wnioski i tworzy wyobrażenia, tak podświadomość po prostu przyjmuje wszystko za prawdę i przystępuje do realizacji tego, co tkwi w naszym umyśle.
Jeśli w to nie wierzysz, to powiedz, dlaczego jest tak, że zdarzają się niespodziewane, cudowne wyzdrowienia, cudowne remisje, niezwykłe powroty do zdrowia, których najlepsi lekarze nie potrafią wytłumaczyć. Dlaczego tak jest? Statystyka, powiesz? Hmm, nie do końca. Takie przypadki zdarzają się tym, którzy bez wahania wierzą w skuteczność podjętej terapii, nie mają wątpliwości, obdarzają bezgranicznym zaufaniem osobę lekarza czy terapeuty, czy też kogokolwiek innego. Może to także dotyczyć przedmiotów. Bezwzględna wiara w wyzdrowienie przekazywana jest do podświadomości, a ona jako wszechwiedząca przystępuje do działania. Dlaczego takich przypadków jest relatywnie mało? Hmm. Ludzie już od dwudziestego wieku odwracają się od duchowości. Coś, co stanowiło trzon wszystkich kultur na świecie, dziś jest sprowadzane do roli ciekawostki naukowej. Wiara czyni cuda? No tak, potęga podświadomości to jedna z najbardziej niedocenianych rzeczy, którą można wykorzystać do procesów zdrowienia. Punkt siódmy. Wątpliwości co do obranej metody leczenia. Brak wiary to jeden z głównych powodów, dla których podejmowane wysiłki okazują się nieskuteczne. To właściwie jest rozwinięcie poprzedniego punktu, w którym żeśmy właśnie mówili o podświadomości. Jednak okazuje się, że osoby, które bezgranicznie ufają w obraną drogę do zdrowienia, nie poddają się i codziennie przed snem lub zaraz po przebudzeniu powtarzają afirmacje pełne wiary w uzdrowienie, wiary w zdrowie. Rzeczywiście udaje im się, zdrowieją bez względu na obraną metodę, metodykę terapii. Myśli w rodzaju to i tak nie działa, mnie to już nic nie pomoże, ten co mnie leczy i tak nic nie umie, spowodują, że rzeczywiście nie masz praktycznie żadnych szans na wyleczenie się. Punkt ósmy. Niecierpliwość. Rezygnacja z metody leczenia po kilku dniach z twierdzeniem, że jest nieskuteczna? To bardzo powszechne. Odpowiedz sobie jednak na pytanie, ile lat pracowałeś na swoje choroby? dziesięć dni? Miesiąc? No nie, zazwyczaj znacznie dłużej. Daj więc swojemu ciału czas na to, aby mogło się oczyścić, powrócić na właściwe tory. Oto jeden z e-maili, jakie ostatnio otrzymałem. Pani, która ma między innymi nadciśnienie, pyta się, czy mogę jej coś doradzić. Więc spośród kilku podpowiedzi sugeruję jej też post doktor Dąbrowskiej, gdyż wiele osób dzięki niemu, dzięki temu postowi kapitalnie obniżyło sobie ciśnienie do tego stopnia, że z czasem w ogóle mogli zrezygnować z tabletek.
Pani okazuje się, że rzeczywiście była na tym poście i po jedenastu dniach miała podwyższone ciśnienie w stosunku do tego, co miała przed dietą i źle się czuła. Rzeczywiście tak może się czasami stać, bo następuje wówczas tak zwany kryzys ozdrowieńczy, czyli wzmożenie się niektórych negatywnych procesów w organizmie. Z reguły najdalej po kilku dniach mijają. Dla pani był to jednak sygnał, że dieta, czyli przypominam warzywa i owoce, także gotowane, nie tylko surowe, przyczyniły się do podniesienia ciśnienia i pogorszenia jej stanu. Pani powróciła do poprzednich nawyków, także nawyków żywieniowych. Tutaj nakładają się dwie rzeczy, o których żeśmy już mówili. Niecierpliwość i brak wiary co do obranej metody. W efekcie natłoku negatywnych myśli porzuciła tę metodę, choć argumentacja, obiektywnie rzecz biorąc, jej argumentacja jest po prostu w tym przypadku zupełnie nietrafiona, natomiast z pewnością będzie też powielała negatywne opinie o poście, że jej nie przyniósł nie przyniósł żadnych rezultatów, a wręcz przeciwnie, za-, zaszkodził, choć przypuszczam, że głównym problemem było tutaj brak zaznajomienia się z tym, jak rzeczywiście taki post funkcjonuje. Punkt dziewiąty. Skakanie z jednej metody na drugą, czyli brak konsekwencji. To właściwie jest rozwinięcie niecierpliwości. Tu jednak podejście yy, pacjenta jest nieco inne. Usłyszałem o czymś nowym, to to stare zacząłem, yy, to, to co stare zacząłem jest już dla mnie zupełnie nieistotne, zacznę teraz to nowe. Mija kilka dni kolejnych i proces się powtarza. Niestety, ale rzadko która metoda jest w stanie dać niewiarygodne efekty po kilku dniach jej stosowania w przypadku, gdy zaniedbywało się ciało latami. Konsekwencja w działaniu jest więc równie ważna jak cierpliwość. Daj sobie czas, daj czas swojemu ciału, aby mogło zareagować na wprowadzane zmiany. Punkt dziesiąty. Szybko pojawiający się brak wiary. Mnie to już nic nie pomoże. Tak, rzeczywiście może się okazać po jakimś czasie stosowania, że dana metoda, strategia działania no nie była skuteczna. Czy to jednak musi oznaczać koniec wszystkiego? No nie, bo każdy z nas jest inny i nawet to, co działa w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, może nie zadziałać w Twoim. Należy więc zmodyfikować podejście, poszukać czegoś innego. Jest wiele metod zmierzających do osiągnięcia celu. Najgorsze jednak, co można zrobić, to poddanie się i brak wiary w to, że cokolwiek może nam pomóc. To wysyła jasny sygnał do naszej podświadomości, która rzeczywiście przystąpi do realizacji tego planu i spowoduje, że rzeczywiście już żadne działania nie przyniosą efektów. Jeśli jesteś u progu podjęcia decyzji e, e, leczenia, a może już coś realizujesz, to weź sobie do serca te uwagi, zastanów się, które z tych punktów być może pasują do Twoich zachowań i zacznij pracę nad sobą.
Polecam Ci zwłaszcza zgłębienie tajników podświadomości. A jeśli potrzebujesz wsparcia, wiedzy, zapraszam na Rewolucję Zdrowia. Tam dużo inspiracji przed Tobą. Zapraszam także do zajrzenia do opisu do, pod tym filmem, gdzie znajdziesz link do programu dwadzieścia jeden dni Droga do Zdrowia, w którym pomagamy ludziom, być może takim jak Ty, w tym, aby wytrwać w wielu postanowieniach, a także aby zastosować trzy najważniejsze filary, które mogą wyprowadzić Cię na drogę do zdrowia. Powodzenia i do zobaczenia.